Dzień dobry lub dobry wieczór, kochani. Dzisiaj e, chciałabym e, zrobić przekaz e, od naszych anielskich energii. Wróżba wyboru. E, słuchajcie, mam, przykryłam e, akurat e, talię. Są trzy talie, reprezentują trzy aniołki, tak żebyście się nie sugerowali. A, tu tego sobie o, ładnie zrobimy. A, i teraz tak, aniołek numer jeden, to jest talia, to jest taki aniołek, on, on tu tak się troszeczkę, o, podpiera. Proszę, taki śliczny, to jest jedyneczka. Tu jest aniołek taki, coś chce powiedzieć po cichutku, tak? Numer dwa, trzecia talia, z której będzie czytanie. Aniołek numer trzy, trochę taki, o, nie wiadomo, czy powie, czy coś nie powie, jak to będzie, więc trójeczka, tak? Jeden, dwa, trzy. Na końcu dla każdego wyboru będzie też przesłanie na sam koniec z pięknych kart też anielskich, motywacyjne. Więc zapraszam, tak? Jeden, dwa, trzy. Ok. Ściągłam tutaj naszą zasłonę, czyli mamy jeden, mamy dwa, mamy trzy. Dobrze. Zaczynamy oczywiście od jedynki. Dobrze. Położymy sobie naszego maluszka i zobaczymy, co dobra, dobrze. Dla jedynek będzie istotnym przekazem oczywiście od aniołów. Dziękuję. Jeszcze jedną poproszę. Ok. Ci, co wybrali talię numer jeden, wybrali talię Archanioła Michała, mają wyraźną potrzebę albo odcięcia pewnych rzeczy, e, które nie służą, być może są toksyczne, być może czas na zmiany, nie mogą się uporać z pewnymi ciążącymi sprawami, energiami, osobami. Być może są wśród Was osoby, które potrzebują tak bardzo bezpieczeństwa, tak bardzo opieki i ochrony. Stąd to podświadome wezwanie Archanioła Michała.
Dla Was przekaz po pierwsze to, że jesteście na właściwej drodze. Obojętnie, co by się w tej chwili nie działo, macie mieć pewność, że tu, gdzie jesteście, to jest dla Was dobre miejsce. Z tymi ludźmi, w tej rzeczywistości. Cechuje Was pełn, pewna niewinność w podejściu do życia, w podejściu do innych osób, w budowaniu relacji. Jest wyzwanie też, by więcej wydobyć z siebie szczęścia, radości, poczucia humoru, by pamiętać te sytuacje, które wyzwoliły w Was uśmiech. Co niektórych Was wzywają do tego, by na nowo nauczyć się uśmiechać, by przypomnieć sobie tą niewinność dziecka, by przypomnieć sobie sytuację, kiedy czuliście się komfortowo, kiedy czuliście się bezpiecznie, kiedy czuliście się chronieni. Z kim, kiedy, w jakich sytuacjach. Jest to ważne, dlatego że co niektórzy z Was y, mogą być zagubieni w tej chwili, mogą mieć natłok myśli, który może dać swoje odbicie w zdrowiu. A musicie dbać o swoje zdrowie. Musicie przede wszystkim wiedzieć, że w Was drzemie ogromna siła też samouleczenia, świadomości tego, co Wam szkodzi, co Wam pomaga. Macie zaufać też w siły wyższe, prosić o pomoc, prosić o wsparcie, prosić o uleczenie, o poprowadzenie, o wskazanie kierunku, o przejście jak najłagodniej przez zmiany życiowe, przez wyzwania życiowe, przez wyzwania waszego planu duszy.
Czasami bezsilność zamieńcie w humor. Czasami nie warto jest siłować się z czymś, czego na ten czas pokonać nie możecie. Niemniej jednak jest znak, że macie wsparcie, macie ochronę, macie być za co wdzięczni, ale proście o więcej. Proście o więcej. Jeżeli którzy z Was pobłądzili, mają teraz szansę wejść na odpowiednią ścieżkę, na zaczęcie wszystkiego od nowa, w nowej jakości, z piękną wewnętrzną transformacją. Zobaczycie, jak Was to uzdrowi wewnętrznie, jak uzdrowi też Wasz zewnętrzny świat. Pięknie. Zobaczmy, co jedynki mają jeszcze za piękne końcowe przesłanie, które przeczytam. Dziękuję. Boże, karta, żeby było widać. O Boże, może tak jeszcze pokażę. Jaki piękny anioł dla Was. Cudowny. Zaraz, kochani. Mhm. Co dla Was? Pięknie. Dobrze. Przeczytam Wam teraz.
Aniołowie proszą o przejęcie cię kontroli nad twoim życiem. Zidentyfikuj i pracuj nad swoimi zasadami i wartościami. Zrób listę tego, co chcesz zrobić, co chcesz osiągnąć, kogo chcesz zaangażować w swoje życie, kogo chcesz zaprosić, by stanął u twojego boku, kogo chcesz wspierać, a kto ma wspierać ciebie. Rób małe kroki każdego dnia, aby tworzyć nową jakość, nowe nawyki, nowe wzorce, pozytywne, pełne miłości, dobra i zrozumienia. Stwórz nowe fundamenty, stwórz nową jakość siebie i swojego świata. To dobry czas, aby przejąć kontrolę nad swoim życiem. I tego Wam życzę, jedynki. Dziękuję Wam, dziękuję aniołom, dziękuję Archaniołowi Michałowi za wskazówki. Cudowne. Zapraszam dwójki do czytania. Poproszę anioły o przesłanie. Dziękuję. Mhm. Dla osób, które wybrały numer dwa. Mamy pięć. Dziękuję. Te osoby, które wybrały dwójkę, mają typowo mm, karty mówiące o emocjach, mówiące o miłości, mówiące o związkach. E, tutaj będziemy mieć do czynienia z Archaniołem Chamuelem. Co dla Was, kochani? Po pierwsze, yy, mówią anioły, czy Archanioł Chamuel mówi o tym, że masz wiedzieć zawsze i wszędzie, obojętnie co by się stało, że zasługujesz na miłość, że po pierwsze sam powinieneś siebie kochać, Być pełen miłości i umieć kochać innych oraz przyjmować miłość, bo na nią zasługujesz. Bo każdy z nas zasługuje na miłość. Bo każdy jest wyjątkowy i ty też jesteś wyjątkowy. Jeżeli niektórzy z was są po rozstaniu lub są w trakcie rozstania, mają wiedzieć, że miłość tak naprawdę nigdy się nie kończy. Może tylko wejść w nowy, inny wymiar. Wszechświat może zmienić nam osobę, być może z tą już dokończyliśmy pewien proces, pewną ścieżkę. Nie ma przypadków. Skoncentrujcie się na tym, co dobrego dana osoba oraz wy wprowadziliście w swoje życie. Co było piękne, co było wartościowe. Nie koncentrujcie się na złych rzeczach, tylko na tych dobrych. Być może część z was ma dzięki tej osobie cudowne dzieci. Być może część z was ma cudowne też doświadczenia, poznanie, rozwój, nowe możliwości, których na ten czas nie widzi, bo jest pogrążona w smutku, rozczarowaniu i żalu. Zostawcie to, kochani. Przekierujcie tę emocję na wdzięczność za to, że dana osoba pojawiła się w waszym życiu, bo po coś musiała. Być może przyniosła wam też dużo smutku i bólu na poziomie ludzkim, niezrozumienia i niesprawiedliwości. Niemniej jednak umówiliście się z nią, by taką rzecz wykonała dla was w tym wcieleniu. To jest bardzo trudne, by zrozumieć, ale możliwe. Tak dużo otacza was emocji. Być może część z was jest w związkach, w których e, Są to trudne związki, jest to pewien rodzaj współuzależnienia. Być może są osoby, które tutaj powracają, rozchodzą się, powracają. Są to związki karmiczne, są to związki trudne energetycznie, ale taka jest wasza misja. Zawsze macie wybór, ale kierujcie się zawsze sercem. Nie bez przyczyny wybraliście talię numer dwa, która mówi o miłości. Wy patrzycie przede wszystkim z pola serca. Dla was miłość jest bardzo ważna. Dla wszystkich jest ważna. Wy widocznie jesteście uwrażliwieni szczególnie na tę emocję. Niektórzy z was już wkrótce zdecydują też, co zrobią z daną relacją. Czy pozostaną w niej, czy, czy pójdą swoją drogą, pójdą w innym kierunku. Niektórzy z was podejmą decyzję o tym, co można naprawić, co można zrobić nowego, co można uratować, co można przypomnieć sobie, co było wartościowe i przecież można do tego wrócić. Tak naprawdę póki żyjemy, można tak wiele rzeczy naprawić, tak wiele rzeczy uzdrowić. Być może niektórzy z was zaczną nową jakość starego związku po transformacji, a niektórzy odejdą definitywnie w swoją nową ścieżkę, nowe poznanie. I dobrze, bo dla niektórych z was szykują się też nowe możliwości, nowe znajomości, nowe cudowne emocje do przeżycia. Macie dzielić się swą energią też z innymi, robić ślady w ich życiu. Inni też czekają na was. Więc niektóre zakończenia dają oczywiście nowe początki. Zawsze tak jest. Nowe możliwości, nowe dusze, które czekają tu, by, by też was spotkać, bo jesteście po coś im potrzebni, a oni potrzebni są wam. Ale odpowiedzią tutaj we wszystkich przypadkach w tym czytaniu jest miłość. Zobaczmy jeszcze ogólne przesłanie na koniec dla dwójek.
Poproszę, dziękuję. Och, dobrze. Anielscy wojownicy. Karta wygląda tak, kochani. I zaraz Wam przeczytam, jakie jest przesłanie dla Was. O, okej. Tu jest przekaz od aniołów, którzy wyznaczeni są na Twoich obrońców. Żołnierze z nieba. Masz pamiętać, że każdy jest wzmacniany, każdy jest prowadzony. Możesz nawet nie czuć, nie doświadczać tego mocno, ale oni są. Oni stoją, by Cię bronić. Nadzorują też Twoje wybory, ścieżki, wydarzenia Twojego życia i chronią interesy Boga, a tym samym wykonanie planu Twojej duszy. Zawsze pracują nad stworzeniem dla Ciebie odpowiedniej ścieżki. W swej ziemskiej podróży jesteś zachęcany do leczenia i inspirowania siebie oraz bliskich, do doświadczania otaczającego Cię świata. Pamiętaj, że aniołowie chronią Cię z miłością i wizją pokoju. Cokolwiek by się nie działo, czegokolwiek byś nie doświadczał, odpowiedzią jest miłość. Cudownie. Dziękuję dwójkom. Być może też niektórym już zakochanym albo poszukującym miłości. Dobrze. Teraz przechodzimy do trójeczek. Tutaj dla trójeczek jest talia Archanioła Rafaela.
Poproszę o przesłanie. Dobrze, dla trójek. Archanioł Rafael chce mówić. Mhm. Dobrze. To właśnie pracuję z Archaniołem Rafaelem, Archaniołem Michałem pierwszym, tak? Przy odcinaniu, oczyszczaniu, uzdrawianiu. Cudownie. Uwielbiam ich, więc co mamy za przekaz od Rafaela dla trójeczek? Po pierwsze, Archanioł Rafael wyrywa się wręcz do tego, by Wam pomóc. Ale wezwijcie go na pomoc, tak? Wezwijcie jego uzdrawiającą energię. Medytujcie. Potrzebne Wam być może jest yy, oczyszczenie. Być może Wasze dolegliwości, Wasze schorzenia trzeba dać tutaj pod opiekę Archaniołowi Rafaelowi, tak? Wezwanie jest też dla niektórych, by zmienili też swoje podejście jak gdyby do choroby, do leczenia. Być może niektórzy